Rynki nie dają o sobie zapomnieć i latają w jedną i drugą stronę. Trump temu przyklaskuje, bo to on dostarcza nam potężnej zmienności na każdym rynku, który aktualnie możemy rozgrywać. Co się dzisiaj wydarzyło? Za chwilę się przekonamy na tym podsumowaniu sesji, na które w tym momencie serdecznie zapraszam, bo oprócz tego, że zerkniemy na rynki światowe, podsumujemy GPW, rzucimy okiem na krypto, to również przedstawię kilka istotnych, ważnych informacji, które ukazały się dzisiaj. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, oczywiście warto pozostać, rozważyć subskrypcję, podzielić się informacjami istotnymi z Twojego punktu widzenia w sekcji komentarzy i tam również możesz zgłaszać spółki pod obserwację do hitów, będziemy to monitorować, a jak znajdę chwilę czasu, to również będziemy to analizować. I nie przedłużając, przechodzę już do konkretów. Musk wytarł Tuskiem podłogę. Węgierskie media komentują spięcie Sikorskiego i Muska. Węgierskie prorządowe media szeroko komentują wymianę wpisów na X między szefem polskiego MSZ a sekretarzem stanu USA Marco Rubio oraz Muskiem. Portal Tekst na ten temat opatrzył tytułem Musk wytarł podłogę Donaldem Tuskiem. No zobaczymy, jak się to rozwinie, ale to była na pewno dosyć ciekawa dzisiaj informacja. Dodatkowo Anonymous wzięli na celownik Muska. Ujawnimy działania Muska i jego finansowe malwersacje, podała grupa Anonymous w swoim najnowszym filmie. Kilka dni później platforma społecznościowa, której właścicielem w bólach stał się miliarder, ma poważne przerwy w pracy. Część użytkowników, m.in. z Polski, USA i Japonii, nie otwiera się zarówno jako aplikacja, jak i poprzez stronę internetową. W komunikacie Anonymous nie zabrakło polskiego akcentu, czyli odniesienia się właśnie do tej wymiany twitterowych zdań i między innymi co oni napisali, popatrzmy. Naprawdę, Polsko, pozwolisz, by Stany Zjednoczone, Trump i Musk nazywali cię małym i słabym, a następnie kazali ci się zamknąć? No to była dosyć ciekawa riposta, co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu, a my popatrzmy dalej. Wyższe cła, a światowe gospodarki. Jakkolwiek skutki zmian w polityce celnej USA są jeszcze trudne do przewidzenia, bezsprzecznie wyższe cła będą miały istotny wpływ na wiele światowych gospodarek. Jak wynika z raportu EBRD, 10% cło USA na import może w krótkim okresie obniżyć PKB w naszym regionie od 0,2 do 0,4%. Skutki wolniejszego wzrostu w Niemczech lub Chinach mogą być bardziej istotne. W tym kontekście wskazać należy, że podniesienie ceł na produkty z Unii może obniżyć polskie PKB o 0,2 punktu procentowego. A jak będzie, czas to oczywiście oceni i te decyzje też musimy śledzić, bo Trump szarpie rynkami. Tak więc jak widzimy, kolejny wpis na bankier.pl. Lećmy dalej. Mieszkania znów się skurczyły. Przeciętnie już niespełna 51 metrów kwadratowych miały w czwartym kwartale ubiegłego roku nowe mieszkania oddawane do użytku przez deweloperów. Wynika z danych Głównego Urzędu Statystycznego. To przeszło 8 metrów kwadratowych mniej niż 10 lat temu.
Pod znakiem zapytania przeciętnej powierzchni oddawanych mieszkań stał cały ubiegły rok, biorąc pod uwagę wszystkie ponad 103 tysiące mieszkań w budynkach wielorodzinnych oddanych do użytku przez deweloperów, ich średnia powierzchnia wyniosła 51,4 m2, o 0,4 m2 mniej niż rok wcześniej. GUS. Pod koniec 2024 roku zanotowano o 6,3% mniej wolnych miejsc pracy niż w tym samym okresie 2023 roku, wynika z opublikowanych w poniedziałek danych GUS. Pod koniec 2024 roku najwyższy wskaźnik wolnych miejsc pracy był w regionie dolnośląskim, a najniższy w świętokrzyskim. Saxo Bank z nowym właścicielem. Popularny także wśród polskich inwestorów duński Saxo Bank trafi pod skrzydła szwajcarskiego banku prywatnego. Szwajcarzy przejmą 70% udziałów. Za ile? Cały Saxo Bank został wyceniony w ramach tej transakcji na 1,6 miliarda euro, a kwota, jaką zapłaci za 70% pakiet nowy właściciel, to zawrotne 1,1 miliarda euro. Grupa Klepsydra planuje w 2025 roku przejęcia co najmniej dwóch firm. Nie obawia się konkurencji na rynku, poinformował zarząd, a my pamiętajmy, bo mamy w hitach Klepsydrę, która już i tak, i tak dała zarobić pięknie i potężnie. Warto sobie te podsumowania wcześniejsze obejrzeć. Polenergia szacuje, że jej EBITDA w czwartym kwartale ubiegłego roku wyniosła 97,3 miliona i była niższa o ponad 30 milionów w stosunku do wyniku rok wcześniej. Skorygowany zysk netto grupy szacowany jest na 10,5 miliona, mniej o 49 ponad milionów rok do roku. I kolejna istotna informacja. Zobaczmy, co ciekawego dzieje się dalej, jeżeli chodzi o grupę Intercars, która miała w lutym 1 460 milionów przychodów, wzrost rok do roku o 2,6%. Dodatkowo Bloober Team zawarł umowę produkcyjno-wydawniczą ze spółką Netflixa dotyczącą produkcji gry na platformę Netflix pod nazwą kodową Projekt N. Netflix będzie właścicielem oraz wydawcą gry, ale jakoś dzisiaj nie wpłynęło to znacząco na kurs Bloobera. Zaraz zresztą na podsumowaniu to zobaczymy, ale tą informację warto zapamiętać. Premier Grenlandii. Trump jest nieprzewidywalny dla rynków na pewno. Prezydent USA Donald Trump nie traktuje nas z szacunkiem. Jest nieprzewidywalny, oświadczył premier Grenlandii. W ostatnim wywiadzie przed wtorkowymi wyborami parlamentarnymi na tym autonomicznym terytorium zależnym Danii. No zobaczymy, jak długo i czy rzeczywiście Trump przejmie kontrolę nad Grenlandią. Jak Ci się wydaje, daj znać w komentarzu. A jak to wszystko odbija się, ta jego polityka i te zawirowania wokół tego, co dzieje się również wokół Ukrainy. No, popatrzmy, dzisiaj grzmoty na początku giełdowego tygodnia. Duża przecena WIG20 i mocne wzrosty Rafako. Nerwowo rozpoczął się nowy tydzień na rynkach akcji, a reprezentacyjny indeks GPW okazał się jednym z najsłabszych w Europie. Dla WIG20 największym obciążeniem były banki, gdzie przecena miała charakter wyprzedaży. Biorąc pod uwagę skalę i obroty z szerokiego rynku, uwagę zwracał kurs Rafako, reagujący na komunikat Ministerstwa Aktywów Państwowych sprzed weekendu. Tak więc jednym słowem zapraszam na podsumowania i zobaczmy, co tam się dzisiaj wydarzyło.
Rozpoczynamy podsumowanie sesji od tego, co aktualnie dzieje się na rynkach. Widzimy, że panuje ekstremalny strach, którego już bardzo dawno nie obserwowaliśmy w nastrojach. Widzimy poziom 16. Jeżeli chodzi o rynki światowe, to dzisiaj wszystkie zalały się czerwienią. Od Australii przez południową Afrykę, kraje azjatyckie, Europę, Kanadę, Bermudy, Meksyk, Brazylię. Jednym słowem, początek sesji niezbyt pozytywny, a w tym tygodniu przypominam, że czekamy na dane inflacyjne ze Stanów Zjednoczonych, tak więc warto zapamiętać, że środa będzie tym istotnym i ważnym dniem. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych w momencie, kiedy to nagrywam, to widzimy, że również trwa dosyć dynamiczna wyprzedaż. Z bardziej znanych spółek Tesla cofa o 13%, Amazon 3%, Apple 5%, Nvidia 5%, Google 4% czy Meta 5,3%. Sektor bankowy również wyprzedawany. Jednym słowem, szaleństwo korekty trwa w najlepsze, a być może to już niedługo nie będzie korekta, ale coś więcej. Przyjrzyjmy się temu bliżej, jak to wygląda z perspektywy poszczególnych wykresów. Tutaj będzie interwał dzienny, mamy kurs Amazona, który jak widzimy systematycznie już jest wyprzedawany od jakiegoś czasu, po wyznaczeniu oczywiście historycznych szczytów. Zresztą Microsoft zachowuje się również bardzo słabo na tym tle. Widzimy również pogłębiającą się wyprzedaż. Na kursie Nvidia identyczna, analogiczna sytuacja i zerknijmy jeszcze na Teslę, która jak widzimy już kosztuje dużo, dużo mniej niż jeszcze nie tak dawno temu wyznaczała kolejne szczyty. W tym momencie jest to tylko 227 dolarów za akcję, a na szczycie, na maksie było prawie 489 dolarów za akcję. Popatrzmy na indeksy światowe, a tutaj popatrzmy na rynek japoński. Japoński rynek, jak widzimy, też pod dyktando zejścia korekcyjnego. Jak to wsparcie rozbiją, nie będzie ciekawie, to 36 478 punktów. Niemiecki DAX, jak widzimy, to jest tygodniówka, schodzimy na dniówkę, mamy w końcu zejście korekcyjne, gdzie jeszcze 3 dni temu mieliśmy historyczne szczyty i w końcu jakaś cofka korekcyjna, aż się prosiło. 22 600 punktów w tym momencie. Na Nasdaqu mamy 19 500 punktów i mamy, popatrzmy, już czwartą sesję z rzędu zejścia korekcyjnego. Jeszcze z perspektywy średnioterminowej o niczym to nie świadczy. Jest to normalny oddech, tak pożądany na rynku. No zobaczymy, jak będą te najważniejsze wsparcia pękać, jak wtedy rynek będzie się zachowywał. Na S&P 500 również podobna wyprzedaż trwa w najlepsze. Tak to wygląda z dniówki, 5635 punktów i jeszcze oczywiście Nasdaqa, przepraszam, bo to była tygodniówka, tak więc dnióweczka. Tak to wygląda z perspektywy dniówki, ale to nic nie zmienia w perspektywie postrzegania tego wykresu w średnim terminie. Jeżeli chodzi o Dow Jonesa, tygodniówka wygląda następująco, zbliżamy się do bliskich istotnych poziomów wsparć, a tak wygląda to z perspektywy dniówki 42 179 punktów. Jak na tym tle radzą sobie metale? Popatrzmy na srebro. Srebro na tygodniówce wygląda cały czas wysoko. 32 dolary za uncję trzeba zapłacić. Na dnióweczce widzimy, że dzisiejsza sesja też pod dyktando zejścia korekcyjnego. Na złocie 2892 dolary za uncję i na dnióweczce też mamy początek sesji korekcyjnej. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się na kursie miedzi, to tutaj dnióweczka kolejna w korekcie, czy jednym słowem nie jest to zbyt dobry prognostyk na przykład dla naszego KGH-u. Jeżeli chodzi o ropę, ropa systematycznie nam tutaj <clears throat> spada i widzimy, że już testują te poziomy minimalne, kiedy znajdowała się we wrześniu na tych poziomach. W tym momencie jest to już poniżej 70 dolarów za baryłkę.
Jeżeli chodzi o kurs gazu, gaz otwarł się wysoko i widzimy, że cały czas jest w optymistycznych nastrojach, pomimo tej spadkowej sesji. To jest tygodniówka oczywiście, a tak to wygląda z perspektywy dniówki, regularne wzrosty. Popatrzmy na kondycję złotego, który ostatnio był bardzo silny. Jeżeli chodzi o kurs franka, 4,39, mamy dzisiaj mocne odbicie. Funcik dzisiaj również na plusie na 4,99, euro rośnie na 4,19 i też ostatnio miało dosyć ciekawą zmienność i dolar, jak widzimy, 3,87 zanurkował dosyć konkretnie. Jednym słowem, polityka Trumpa raczej nie służy, przynajmniej na chwilę obecną dolarowi. Euro dolara, jak widzimy, za to wystrzelił potężnie w ostatnim tygodniu. Na dnióweczce wygląda to następująco, więc w końcu blisko oporów zatrzymali się, a wiemy, że euro dolar jest również istotny na przykład dla naszego rynku, dla GPW. I zerknijmy sobie dalej, co ciekawego dzieje się na kolejnym ważnym rynku, czyli właśnie rynku krypto, który też cierpi pod to, co się dzieje na rynkach światowych i te przede wszystkim pod to, co się dzieje, jeżeli chodzi o słowa, decyzje, wypowiedzi, tweety na różnych platformach Trumpa. Widzieliśmy te zapowiedzi utworzenia rezerw, widzieliśmy tą szaleńczą pompkę, która już tak naprawdę przeszła do historii, bo praktycznie cała jest zniesiona. Widzimy, że mamy ekstremalny strach, którego już dawno nie widzieliśmy, poziom 20. Jeżeli chodzi o moment obecny w sesji, w momencie jak to nagrywam, dominują spadki. Bitcoin kosztuje poniżej 80 tysięcy dolarów za jedną sztukę, spada 4%. Ether 1950 dolarów spada 3,8%. Solana spada 7%. A największe skrajności w topowej setce? Popatrzmy, jak mało mamy wzrostów. Mantle rośnie 3,4, Shiba 3,2 czy Story 2,3. Najmocniej za to spada dzisiaj Maker, tracą 13%, 10 Aptos, Near Protocol 9,5, BitSensor 9,5, 9,2 Render. I jak widzimy, wygląda to naprawdę dosyć ciekawie. Przypominam, że w opisie podrzucam linki do giełd, z których zresztą sam korzystam, bo to nie oznacza, że ten rynek nie daje zarabiać, tylko trzeba mieć odpowiednią strategię, odpowiednie podejście na obecną chwilę czasu. Bo jak widzimy, tutaj w tym momencie przy tak krwawiącym rynku musimy szukać zupełnie czegoś innego niż większość inwestorów. Jeżeli chodzi o podsumowanie tego, co dzieje się aktualnie na GPW, to myślę, że to najlepszy czas, abyśmy już do tego przeszli i zobaczmy z perspektywy tych najważniejszych dla nas indeksów. Przypominam tutaj, że najczęściej spotykamy się na przeglądzie sektorowym i na tygodniu te nagrania wlatują codziennie i warto się z nim oczywiście zapoznać. Dzisiaj zresztą wleci kolejne. Jeżeli chodzi o najliczniejszy sektor, to gry BKD Games 17,5 na plusie, Simteract 7,9, 5,2 MadMind. Najmocniej traci WG Partner 17%, Farm 51 14%, Cherry 10%. Liderem obrotu CD Projekt, który spada dzisiaj kosmetyczne 1,3, 71 milionów, ale raczej nie jesteśmy zdziwieni, bo już tyle czasu poświęciłem omawiając CD Projekt na wszystkich, czy to na VIP-ie, czy na sektorowym, czy na innych również nagraniach oczywiście zamkniętych, tak więc no, chyba wszyscy raczej się nie dziwią, skąd ta siła CD Projektu. Big Games traci 1%. Na bankach dzisiaj totalna wyprzedaż, chociaż nie była jakaś gwałtowna, po prostu mamy czerwone spadki. Getin 30 traci najmniej, BNP 60, Alior traci najmocniej, prawie 4%, 3,9% Unicredit czy Santander 3,7%. Liderem obrotu PKO BP 268 milionów, sam indeks traci 3%. Na OZE Zeneris na małym obrocie 6%, 2% Foton, LQ 1,4%. Najmocniej dzisiaj za to przecenia się Remons Foral, tracąc 8%, OZE Capital 6,8%. I tutaj zobaczmy lidera obrotu, jest to dzisiaj PEP 349 tysięcy, a widzieliśmy przed chwilą wyniki. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się na kolejnej grupie, będzie to branża nieruchomości, Cavatina 2,4 na plusie, Plaza Center 2,4, 2,2 Develia. Najmocniej za to dzisiaj traci MLP Grupa 2,8, 1,5 Marvipol i obrotów liderem dzisiaj jest Develia 537 tysięcy, sam indeks 70 na plusie. Dzisiaj, jeżeli chodzi o budownictwo, rzeczywiście Rafako eksplodowało potężnie, bo prawie 40% na obrocie miliona złotych. Trakcja 4% na plusie, Libet 2,4, najmocniej traci MFO 2,9, 2,7 Prochem i liderem obrotu jest Budimex 74 miliony, a sam indeks praktycznie bez zmian, 1 setna w korekcie. Popatrzmy sobie dalej, co się ciekawego dzieje na przykład na Global Connect, a tutaj widzimy, że Volkswagen, Bayer i Coca-Cola to są jedyne spółki dzisiaj na plusie. Najmocniej za to przecenia się Tesla, tracąc 7,4, 7,3, Apple, Intel 3,5. No i zobaczmy jeszcze na to obroty mizerne. Nvidia 206 tysięcy. Na turystyce Novaturas rośnie o 9%, Enter 2,4, a Rainbow 1,8 traci na dużym obrocie, bo 7 milionów 300. Na ukraińskich spółkach dzisiaj wszystko traci, kosmetycznie, ale też na przykład KSG Agro traci aż 11%, Milkland 8, 3,18, Astarta, najmniej Agroton zaledwie 60. Liderem obrotu jest tutaj Cool Energy 942 tysiące. Na szerokiej energetyce dzisiaj widzimy Novavis 5,3 na plusie, Foton 2% i najmocniej dzisiaj traci Będzin 2,416, Kogeneracja, liderem obrotu PGE 21 milionów. Popatrzmy na hity, czyli spółki zgłaszane przez widzów. Swego czasu robiłem systematycznie na ten temat materiały i oczywiście zamierzam do tego wrócić. Mamy tutaj wszystkie spółki, które były zgłoszone. DGNet 9% na plusie dzisiaj, w końcu być może się przebudzi, Greotech 6,12, Greenex 4%, tak więc no co po niektóre, jak ktoś pamięta te kursy zgłaszających, no naprawdę te spółki spuchły potężnie. Jeżeli chodzi o największe spadki, to Tarczyński traci 5%, Forever 3,8, 1,2, Digitanet i Sphinx 1 dziesiątka, ale tu liderem obrotu jest Creotech 2,900, 200, Greenex. I przechodzimy już do topowych naszych najważniejszych indeksów. WIG20 wlatuje, a tutaj popatrzmy, mamy 6 spółek powyżej zera, ale to delikatnie na plusie, w tym najmocniej Pepco, Budimex oraz Orlen, a jeszcze na plusie oczywiście mamy Orange, JSW oraz PGE. Najmocniej za to popatrzmy, traci Alior 3,9, Santander 3,7, 3,6 PKO SA, mBank 3,19, tak więc popatrzmy, praktycznie wszystkie banki, no jakbyśmy Dinusia tylko przerzucili, no to mamy wszystkie banki zamykające dolną stawkę. Jeżeli chodzi o obroty, tutaj PKO króluje 268 milionów, 245 Orlen, Dinuś 154, 143 PKO SA, sam indeks cofnął o równe 2% i zamknął się WIG20 na 2589 punktów. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się na spółkach z perspektywy małych spółek, a czyli średnich spółek, no to zobaczmy sobie na mWIG40, a tutaj Develia 2,2 na plusie, Amrys prawie 2%, 1,7 Huge. Liderem spadków jest dzisiaj Review 7%, Autopartner 4,7%, liderem obrotu CCC 87 baniek, sam indeks cofa o 0,4. I teraz popatrzmy sobie na małe spółki, czyli sWIG 80, czy też mamy tutaj słabość, a być może nie. Tutaj Oponeo rośnie 7,2, Creotech 6%, 4,19 Greenex, liderem spadków Stal Produkt 5%, Tarczyński 5% i liderem obrotu jest Diag 15 baniek, sam indeks cofa o 15 setnych. Jeżeli chodzi o New Connect, no to popatrzmy na ten mały rynek, co się wydarzyło. INTM rośnie o 40%, Apanet 39%, PKD Games 15, 16, Emond ECL 14 na dużym obrocie, PGMSA 10% na plusie. No to zobaczmy, żeby tak dobrze nie było, co dzisiaj zleciało, bo pewnie dwucyfrowych spadków również nie brakuje. A tutaj Pixel Crow traci 17, WG Partner 17, 15, Apollo, Farm 51 14, Farm jest tam doskonale znaną spółką gamingową, no i na pewno jest to dosyć bolesny spadek. Jak wiesz po jakiej informacji, to oczywiście pochwal się w komentarzu. No i liderem obrotu jest dzisiaj Farm, półtora bańki, bańka 400 PGM SA, sam indeks cofnął o 1,3 i na deserek oczywiście wlatuje szeroki rynek, czyli WIG, a tutaj widzimy, że mamy Rafako, które eksplodowało 39%, Novaturas 9,4, 8,9, Zręb, Nexity 8,6. Liderem, jeżeli chodzi o spadki, jest dzisiaj FMG 11, 11, KSG Agro Odlewnie 8,7 i liderem, jeżeli chodzi o obroty, jest oczywiście PKO BP, wysoko na tym tle również plasuje się Żabka, która po rewizji indeksów wejdzie nam do WIG20, a to już w tym miesiącu. Sam indeks WIG cofnął o 1,5%. I jeszcze przejdźmy sobie na wykresy, zanim zakończę dzisiejsze spotkanie, to jeszcze zobaczmy, jak to wygląda, bo z perspektywy, popatrzmy, tego krótkoterminowej, nawet średnioterminowej nie wydarzyło się kompletnie nic negatywnego na WIG-u. Mamy pierwszą cofkę, te opory 95 cały czas są istotne. Jeżeli chodzi o WIG20, sytuacja, widzimy, jest również ciekawa, bo też popatrzmy z tej perspektywy średnioterminowej nie wydarzyło się kompletnie nic, mamy dopiero pierwsze odreagowanie. Jeżeli chodzi o sWIG 80, popatrzmy, jesteśmy bardzo wysoko cały czas, też mamy dopiero pierwsze odreagowanie, nie dzieje się kompletnie nic negatywnego. Jeżeli chodzi o mWIG 40, sytuacja jest identyczna, te opory na 7000 punktów są cały czas bardzo istotne. Czyli nawet jeżeli rozpoczynamy tydzień sesją spadkową, Trump nam daje dosyć mocno popalić i to pod kątem pozytywnym i negatywnym na obu rynkach, a wręcz na wszystkich rynkach, bo również rynki walutowe na tym dosyć istotnie cierpią albo wręcz zachowują się euforycznie, w zależności która para, no to wiemy, że ta zmienność będzie powodowana właśnie takimi decyzjami, wypowiedziami, stanowiskiem i tak dalej. Dlatego warto na pewno śledzić te wszystkie wydarzenia polityczne, tak żeby móc systematycznie na tym rynku również się poruszać. Daj znać, jak oceniasz dzisiejszą sesję, a ja zapraszam już niedługo na nasze kolejne spotkanie. Pozdrawiam, hej!